Jakie są prawa i obowiązki klientów kupujących mieszkania od deweloperów? Po pierwsze, sprawdźcie dokładnie umowę przed jej podpisaniem. Upewnijcie się, że wszystkie warunki są jasne i zgodne z ustaleniami. Po drugie, zadbaj o terminowe płatności. Nie zwlekaj z opłacaniem rat i jak najszybciej poinformuj dewelopera o ewentualnych trudnościach. Zawsze można znaleźć rozwiązanie problemu, na przykład przesunąć termin transzy. Monitoruj postępy budowy, sprawdzaj stan zaawansowania prac i zgłaszaj e, ewentualne problemy czy pytania do nas. Po czwarte, zgłaszaj wszelkie usterki. Jeśli znajdziesz jakąkolwiek wadę w mieszkaniu, nie wahaj się zgłosić ich do nas. Jako kupujący masz prawa do bezpiecznego i zgodnego z umową mieszkania, ale również swoje obowiązki zawarte w umowie. Jeśli planujesz zakup mieszkania w najbliższym czasie, zgłoś się do nas. Chętnie odpowiemy na wszelkie pytania i rozwiejemy Twoje wątpliwości.